Cześć kochani, z tej strony Kumi, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj przejrzymy sobie najnowszą aktualizację, a mianowicie modernizację farmy Marleya i zadania. Lecz na początek sprawdzimy sobie, co Star Stable ciekawego dla nas przygotowało. Na farmie Marleya od tej pory możemy teraz spotkać ulepszoną grafikę, dodatkowe drogi ułatwiające poruszanie się, zaktualizowane przeszkody w obu wyścigach Marleya. No niestety wszystkie konie z farmy Marleya zostały przeniesione na targ koni. Smutek. Dom Marleya został wyremontowany i jest przyjemniejszy. I wprowadzili również mnóstwo drobnych zmian, które poprawiają wygląd farmy. No i mamy jeszcze zadanka z Marleyem ku pamięci Roniego Boba Summersa. To był ojciec Marleya, tak, i on zmarł. No i żeby wykonać te zadania, trzeba mieć konto Star Rider i ukończyć zadanie, w którym Courtney i Carl Franz otwierają kawiarnię na dachu winnicy Srebrnej Polany. Dobra, kochani, jesteśmy już w gierce i ja dopiero pierwszy raz zobaczę tą farmę Marleya, tak szczerze mówiąc. O, widzę już chyba, jejku, jejku, no, o, aha. No okej. <laughs> Tutaj jest co? Najpierw sobie obejrzymy, jak to wygląda. Przejedziemy sobie za chwilę wyścigi. Tu mamy zadanka. No, powiem, że jakoś wyśmienicie się to nie zmieniło. I oni rozłożyli tą aktualizację dotyczącą farmy Marleya. Aha, te konie tu są. Wszystkie konie z farmy Marleya <laughs> zostały przeniesione na targ koni. No, nie wiem, albo ja jestem ułomna, albo ja czegoś nie rozumiem. Nie wiem, wytłumaczcie mi w komentarzu. No, naprawdę, konie tutaj są. Nie wiem, gdzie one zostały przeniesione na targ. Koni miało nie być, z tego co ja wiem. Mniejsza. <laughs> Przejdziemy sobie do zadanek i wyścigu, ale myślę, że najpierw przejedziemy sobie wyścig. Ukończ zawody na biegu Marleya. Przeszkody zostały odnowione. No, zobaczymy. O, da się zmienić, no, widoczność, więc tu fajnie, fajnie. Nowe miejsce do trenowania dresażu. Klubiki dresażowe na pewno się ucieszą. Jedziemy sobie, jedziemy. O, no wreszcie, dobra. Słuchajcie, nowy rekord. Ja już skończyłam ten tor i wszystko jest tak samo jak było, tylko przeszkody są nieco inne. Zobaczymy sobie. Fajnie, wytrenowałam se konia. Tak. A nie, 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 to za chwilę, to za chwilę. Teraz przejedziemy sobie beczkowy wyścig. Zobaczymy, jak tutaj będzie wyglądało. Widzę butelkę. Hej, zaraz pojedziemy po buteleczkę. No, Czy te beczki są odnowione? Czy te beczki są odnowione? Widzę, że jest tutaj więcej drzew, chyba. Bo to było tak pusto, zawsze zjeżdżałam z tej górki.
No, okolica jest nieco przyjemniejsza, tu też jest troszeczkę więcej drzew, ale no powiem wam, że szału nie ma, no chyba że przygotowują coś większego. Dobrze, teraz wykonamy sobie zadanka. Co tam, Luka? Chcesz spróbować sił w Barrel Racing? Obawiam się, że jest pewien problem. Nieczęsto jestem zajęty, ale dzisiaj mam ręce pełne roboty. Porozmawiaj z Marleyem Summersem. Bo widzisz, dzisiaj jest 15. rocznica śmierci tatki. Ronnie Bob Summers, tak się nazywał. Był najlepszym rolnikiem w Jorviku. W życiu nie wiedziałem, żeby ktoś tak szybko obrabiał ziemię. Mieliście okazję się poznać? Pewnie tak, bo trudno by go było przegapić. Miał brązowe włosy, nosił koszulę w kratę, czerwone buty i ogrodniczki. Co to znaczy? Czerwone buty, ogrodniczki. Nie opisujesz teraz siebie? Ho, ho, bardzo zabawne, Luka. No ciągle mi mówią, że wygląda jak stary, dobry tatko. Nie ma lepszego komplementu. Ten człowiek tyrał jak wół i nauczył mnie wszystkiego. Skoro już wiesz wszystko o tym wielkim człowieku, mogę ci wyjaśnić, dlaczego dzisiaj jestem tak bardzo zajęty. Razem z rodzeństwem organizujemy uroczystość upamiętniającą naszego ojca. To będzie coś wspaniałego, zobaczysz. Właściwie to możesz, chcesz nam pomóc, im więcej, tym weselej. Luka, pomyśl o moim tacie. Ronnie Bob Summers, najwspanialszy rolnik historii. Będzie ci wdzięczny za pomoc, ale spoko, nie naciskam. No to co? Pomożemy. Pomyśl o tym, dobra? Nigdzie się stąd nie ruszam. Jeśli nie pomożesz, to przecież wcale nie zawiedziesz starego, dobrego tatki. <clears throat> Przepraszam, ale muszę zadbać o czyjąś cześć. W ogóle napiszcie w komentarzach, czy chcecie, żebym czytała wszystko, czy nie. Tatuś się czai, żeby na odcinku być w ogóle hit. <laughs> Jeżeli chcecie, żebym wszystko czytała, to napiszcie w komentarzu, jeżeli nie, to nie. A więc chcesz pomóc Summersom? To bardzo miłe, dobra, co możesz zrobić? A tak, brakuje nam tego, czym uczcimy pamięć naszego ojca, obrazu. Porozmawiaj z Rami na placu Aiden w mieście Jorvik. Zamówiłam portret u obiecującego artysty z miasta Jorvik, który ma swoje studio gdzieś na placu Aiden. Nie mogę zostawić gospodarstwa, więc może ty znajdziesz tego malarza? Do trzy kropki. Wiedziałem, że mogę na ciebie liczyć, Luka. Więc tak, musisz jechać do... Hej, hej, czekaj, Bonny, miło cię widzieć. Co cię tu sprowadza? Co tam u was, dzieciaki? Umówiłam się ze znajomym na rozmowę wideo i pomyślałam, że przyjdę tutaj poszukać ciszy i spokoju. Jasne, Bonny, proszę bardzo. A co tam u twojego przyjaciela? Biedaczysko, chyba ma problemy. Ciągle dostaje kwiaty i kondolencje dla kogoś, kto umarł, ale zupełnie nie wie, o co chodzi. Dziwna sprawa. To okropne, u nas jesteś zawsze mile widziana, więc możesz zostać. Proszę bardzo. Dzięki, młody. Pójdę sobie tam. Do potem. Bonnie jest super, nie? Dla mnie i dla mojego rodzeństwa jest prawie jak druga matka. Ale wracajmy do naszych rozmów, Luka. Musisz jechać na plac Aiden i znaleźć tego malarza. Nazywa się Rami. Dzięki za pomoc i do zobaczenia potem.
O matko, tyle czytania. Plac Aiden. Dobra, musimy sobie jechać na autobus na plac Aiden. Więc pozwólcie, że ja sobie skorzystam z podwózki, więc cyknę cięcie. Ale jeszcze wam powiem, że przez tyle lat grałam na starej farmie Steve'a i nadal nie przywykłam do ułożenia tych wszystkich budynków, naprawdę. Korzystając z okazji, chciałabym Cię zaprosić na mój serwer Discord, do którego link znajdziesz w opisie. Możesz tam ze mną popisać, pograć w różne gry na czacie. Jeżeli nie zostawiłeś jeszcze subika i łapki w górę, to zapraszam do subskrybowania, bo będę wstawiała odcinki z tyle aktualizacji, ile dam radę. Szukamy sobie naszego malarza. Tylko gdzie on może być? Trzeba szukać. Jest zaznaczony na mapie? Tak, jest. W tamtym rogu powinniśmy go znaleźć. Tak, już go widzę. Hej, Karami, ty taki załamany siedzisz, nie przejmuj się, chłopie. Portret tego rolnika? Ech, wysłałem go już kilka dni temu. Uuu. Biedny Marley, obraz powinien do niego dotrzeć już wczoraj. Miał go dostarczyć ten kurier JB. Często przychodzi na kawę do centrum handlowego. Może tam go znajdziesz. Powodzenia. A, czyli jedziemy teraz do Jorvik City Plaza. Jesteśmy w centrum. Szukamy odpowiedniej osoby. Tam jest. Tam jest, tam jest. Wow, wow, wow. Jack B. To ważne? Właśnie miałam wypić w Jerbucksie trzecie duże mrożone macchiato z karmelem. Ten Jack. Nie mogę teraz rozmawiać. Jak to mówią, najpierw kawa, potem życie. Teraz musimy porozmawiać z syntaksem. Też szukasz JB? To ustaw się w kolejce. Czekam tu od prawie godziny, żeby skończył swoją słabą kawę. Mogę zadać ci pytanie? Moja koleżanka Sunshine Jointree robi ankietę dotyczącą mieszkańców w Jorviku. Chce się dowiedzieć, co ich pobudza do działania i dlaczego kochają tą wyspę. Ankieta nosi nazwę Serce Jorviku. Sunshine mówi, że mieszkańcy wyspy są połączeni jakimś magicznym darem. Jak dla mnie to świetny sposób, żeby poznać ludzi, z którymi normalnie się nie rozmawia. No to dlaczego kochasz Jorvik? Co cię tu trzyma, Luka? <laughs> Co by to teraz wybrać? O, może wybierze magię i tajemnice czekające na każdym kroku. Czyli lubisz bawić się w detektywa? Mnie i moim przyjaciołom przytrafiły się różne osobliwe i niewyjaśnione rzeczy. Najdziwniejsze są jednak te włazy porozrzucane po całym Jorviku. Ponoć nocą świecą. Udało ci się już zobaczyć? No, ja już je widziałam. A czy wy widzieliście te fajne włazy? Jak tak, to poszukajcie i dajcie znać w komentarzu, czy widzieliście te fajne włazy, które świecą w nocy. Dzięki za twój czas i cenne uwagi, Luka. O, JB chyba w końcu wypił tę swoją cieniutką kawusię. Proszę, możesz z nim porozmawiać przede mną. Potraktuj to jako podziękowanie za twój czas poświęcony na ankietę. Do zobaczenia i pamiętaj, spieszysz się gdzieś, wezwij syntaksji. <laughs> Syntaksji. Dobra, Jacku, Jackuniu.
Dobra, wypiłem całą kawę. Teraz mogę zacząć dzień. Ach, jak ja uwielbiam kawy. Jakby była częścią mnie. <laughs> Dobra, więc o co chodzi? Czasami mam wrażenie, że mam za miły głos na tego pana. Obraz od Ramiego? Zostawiłem go w porcie. Chyba wypiję jeszcze jedną kawę. Teraz musimy... Przystań miasta Jorvik. Dobra, udajemy się tam i szukamy tego obrazu, bo coś kurczego nigdzie nie ma, a to trochę przykre. Tutaj jesteś, pracowniku. Halo, szukasz może jakiegoś obrazu? No, może on ma ten nasz obraz. Podążasz śladami JB, tak? Nie tylko ty, nie tylko ty. Słuchaj, jestem dość zajęty, więc pomogę ci tylko wtedy, jeśli ty pomożesz mnie. Poszukam informacji na temat przesyłki, jeżeli zajmiesz się etykami kontenerów transportowych. Super. Dobra, okej, już sprawdzamy etykiety kontenerów transportowych, tak jak nas prosisz. Wszystko dla naszego obrazu świętej pamięci zmarłego ojca Marleya. Uuu, przechowywać w temperaturze poniżej zera, sypki śnieg. No, no, no. Kruche ciasto. Wiedziałam, że w tych nie będzie. Nie wiem, czemu od razu tam nie pobiegłam. No nie. Ja miałam posprawdzać. Ja miałam posprawdzać, co w nich jest, a nie szukać. Ja cię... Naprawdę, przepraszam, że ja nie, przepraszam, <laughs> że ja nie myślę, nawet wysłowić się dzisiaj nie umiem. Oj, nie przeczytałam. Dobra. Twoja przesyłka jest na poczcie Srebrnej Polany. Mają jakiś Derek. Odszukaj go, a może znajdziesz i swoją paczkę. Powodzenia. Aha, w porządku. To jedziemy do Dereka. Derku, Dereczku, gdzie się znajdujesz? Daj nam obraz dla Marleya. Matko, teraz nie będę go umiała znaleźć przez to ułożenie miasteczka. Naprawdę się strasznie przyzwyczaiłam do tego poprzedniego i... No, bardzo mi ciężko. Tutaj jest, tutaj jest. Derek. O, hej Luka, szukasz może ogromnego obrazu kogoś, kto wygląda jak Summers? Aha, kogoś, kto wygląda jak Summers. Na pewno dasz sobie z tym radę, trochę trudno go chwycić, no ale jest z tobą ametyst, razem na pewno sobie poradzicie. Dobra, wreszcie wieziemy ten obraz. Jezus, naprawdę jest duży. Oj, o, fajnie, on lewituje. No, SSO nie postarało się. Postarałoś, postarałoś. Aha. SSO nie postarało się. No i co? Teraz nie będę mogła dobrze zjeżdżać z górki jak na sankach, to już lepiej mi się tu będzie jechało. Tą drogą, tak szczerze mówiąc. Dobra, Marleyu, mam dla ciebie przesyłkę.
Obraz, masz go, Luka, świetna robota. Ametyst nie musi już go dźwigać. Zaraz go zabiorę i postawię w odpowiednim miejscu. Dobra, super. W samą porę. Poznaj moją rodzinkę. Zostaniesz z nami na uroczystości, Luka? O, będziemy mieli uroczystość. Witajcie, bracia i Courtney. Masz obraz? Cieszę się, że w końcu czcimy tatę. Dacie wiarę, że nie ma go z nami już 5 lat? Pociąga nosem. Bracie, nie ma go już 8 lat. Co wy cymbały brydzicie? Tata żyje, widziałam go w zeszłym tygodniu. Roni, zaczekasz chwilkę? Muszę posłuchać tego, co tu się dzieje. Czekajcie, musimy odpakować obraz. Gotowi do dzieła. Tacie by się spodobał, prawda? Wykapany on. Tak, świetny obraz. Podobają mi się te ziemniaki. Fajny dodatek, Marley. Zebraliśmy się tutaj, by uczcić pamięć wspaniałego ojca. Najlepszego! Oj, o rany! W zeszłym roku straciliśmy naszego ukochanego tatę. Człowieka legendę. Roniego Bobby Summersa. Przestań gadać wszystkim, że nie żyje! O matko, co się tutaj dzieje? Przecież tam w laptopie Bobby był prawdopodobnie ten tata. Czasem wciąż słyszę jego głos. Niesie się po polach ziemniaków, mówiąc nam, jak bardzo za nami tęskni. O co chodzi? Wiesz co, Roni, zaraz do ciebie oddzwonię. Niezła mowa, Marley, prawie się popłakałem. Prawie. Dzięki, że przyszliście, bracia i siostro. Wspaniale móc z wami upamiętnić tatę. Mam nadzieję, że niedługo znów wpadniecie. Ale nie szybko, Courtney. To spotkanie było idealne, gdyby był tu nasz brat Harley. Nie rozmawiałem z nim od 3 tygodni. Od 3 tygodni? I nie mam od niego żadnych wieści od kilku lat. Harley? Kim jest Harley? Ech, znowu to samo. Słuchajcie, czy mogę coś powiedzieć, zanim ta uroczystość dobiegnie końca? Chodzi o waszego tatę. O co chodzi ciekawego? Oczywiście, Bonnie, najpierw muszę ci podziękować, Luka. Tak, dzięki za PD. Ciekawe, co się dzieje? Coś dziwnego na pewno. Chcę ci coś dać w ramach podziękowania za twoją pomoc. Możesz czuć się częścią rodziny Summersów. Tatko byłby dumny, gdyby mógł to zobaczyć. O, dostaniemy coś fajnego. Więc jeśli chodzi o waszego ojca, muszę wam coś wyjaśnić. To prawda, że wasz tata żyje. Że co? Widzicie, próbowałam wam powiedzieć. Co? Teraz już nic nie rozumiem. Tak, wiem. Dzień jest zbyt krótki, żeby to wyjaśnić, więc po prostu musicie wiedzieć, że stary Ronnie Bob żyje i ma się dobrze. Tak czy siak, obraz na pewno mu się spodoba. Ale jak? Pamiętam jego pogrzeb, jakby to było wczoraj. Bracie, to było 15 lat temu. Jezus, ten Marley co chwilę. Najpierw rok, najpierw 8 lat, potem 5, nie? Haha, no tak.
Jak już powiedziałam, trudno to wyjaśnić. Jestem dobrą przyjaciółką waszego taty, dlatego trzeba wam powiedzieć, że czasami tylko jedna kopia kogoś to za mało. I tutaj do gry wchodzą nauka, technologia i odrobina robotyki. Luka, rozumiesz, o co mi chodzi? Bo to się po prostu rozumie. Nie mam pojęcia, nie mam pojęcia. Nie szkodzi, niech tak zostanie. Kto wie, może pewnego dnia lepiej się poznamy i wszystko zrozumiesz. O czym ty... Nieważne. Cieszę się, że uczciliśmy naszego tatę. Carney, Courtney, chodźmy stąd. Tak, tak, było bardzo miło. Ale też już uciekam. Czołem! Chwila, no to ten ojciec żyje czy nie żyje? W końcu, bo już sama nie wiem. Rety, co to za chaos informacyjny? Tatko nie umarł, ale ja mam coś dla ciebie, podziękowanie. Wezmą cię za kogoś od Summersów, jeśli będziesz w tym jeździć po Jorviku. Do zobaczenia! O, zobaczymy, co dostaliśmy ciekawego, ale śliczne. No, powiem wam, przyzwoite. Krateczka. Na pewno jakiś fajny look by z tym był. Taki rolniczy. No cóż, to chyba wszystkie zadanka na dzisiaj. Tak mi się wydaje, tak, to były wszystkie zadanka. Jak widzicie, tatko żyje, ma się dobrze. Ja wam dziękuję za oglądanie i zapraszam was do moich poprzednich odcinków. Życzę wam miłego dnia i do usłyszenia.
Home's where the heart is.